Witam Was bardzo serdecznie, jestem Grajekization i witam Was w pierwszym odcinku z serii Pokemon Platinium. No i nie wiem, czy widzicie, ale powinniście widzieć moją twarz. Dobra, walę to. Powstaną z tego dwie serie. Pierwsza seria to będzie z już rozpoczętej gry, a druga seria to będzie od nowa. Teraz to właśnie będzie pierwsza seria, więc zaczynamy. Oczywiście przedstawię wam moje Pokemony. Co jest? Coś jest nie tak. Klikam Enter. Chwilę. No, działa. What the? I poczekajcie chwileczkę, zrobię pauzę. To witam Was po krótkiej przerwie. Musiałem zadzwonić do kolegi. Dziękuję mu serdecznie za to, żeby przypomnieć mi, jak wczytać grę i ogólnie. Więc styczeń 25, piątek, start. A, no dobra. A, dobra. Już nie ogarnąłem, już znowu chciałem dzwonić. Jak mówiłem, to będzie sezon pierwszy. Ale laguje trochę. Ale nie wiem, czy tak nie mam. Dobra, będę musiał sobie przypomnieć jakie rzeczy. A, ja miałem wam przedstawić Pokemony. Jak się plecak otwiera? O, jej. Kurde, nie tu. Pokemony. No. Moim pierwszym Pokemonem, który doszedł do 32 poziomu i ma 93 życia, jest Dominio. Jej! Moim drugim Pokemonem jest Pudzian. Jest to Pokemon typu skała. Ma 44 HP i ma level 13. Moim trzecim Pokemonem jest Zubat. Jest to... Nie mogę sobie przypomnieć, chyba latający, z tego co pamiętam. Nie, pewnie nie. Ma level 6, ma 20 HP, 22 HP. Moim czwartym Pokemonem jest Hanta.
Ma piąty level i 20 HP. Moim czwartym Pokemonem, piątym Pokemonem jest Krzyżak. Ma on level 10, 31 HP i to jest Pokemon chyba typu o... Nie, to jest Pokemon typu woda. No i jajko. Już się boję, co z niego się wykluje. Ale chyba kolega mówił mi. Nie wiem, nie pamiętam. Dobra. Jademy. Miałem z tego co pamiętam tam dojechać. Przemyślałem, że będę się znowu... A, jakby co, to już chyba mam dwie odznaki. Ja i wjechałem. Nawet nie wiedziałem, czy mam dobrze ustawione Dobra, to będzie pierwsza walka na wizji. O, jednak nie ma. Jest, będzie walka, jej. <laughs> Trochę laguję. Przeszedłem właśnie całą górę Konoret, ale wciąż mam pełno energii. O lol, 2-3 FPS-y. Dobra. <laughs> Już się boję. <laughs> Na 3 FPS-ach nagrywać, boż. A, kamerka, lol. Nie wiem, czy widać, ale spoko. Ale to co ja, w następnym odcinku będzie z kapturem. Idź Dominio. Dobra. Let's go. Nie wiem, czy nie zamienić, ale... Dobra, zamienimy go potem. Dzika furia. Dominio używa dzikiej furii. Jej! FPS-y już dużo, jej. Lecisz, Dominio! Lecisz, ale coś mało zadajesz mu. Lecisz! Go, go, go! I tak do końca pewnie. Ech! A ile trafiłeś? 5 razy. Jude przeciwnika używa siły wstrząsu. Siła wstrząśnienia 4. Aha, ten atak jest super efektywny. No to ja może lepiej zmienię Pokemonu. Hanta do boju. Już się boję, co to będzie. No, i o to mi chodziło, Hanta. Tu Hanta ogląda mój odcinek. What the fuck? Autodestrukcja. A tu ja nie...
Mistrzu. Ale efekty dźwiękowe. Jeszcze raz. Ej, jakim cudem on zginął? A, bo autodestrukcja. Co? A, bo kolejny. A. Dobra, Pudzian, idziesz. Bo najwyraźniej Hanta tu nie da rady. Góral Justin wybiera Nosepass. O nie! Co to jest? Nosepass. Dobra. Łupacz kamieni. No spoko. Łupacze kamieni. Co? Super efektywny, no na pewno. Utwardzenie. No ej! Pudzian używa ciosu karate. Jej! Dobra, przezorność. Pchniał cię. Ała! To boli. A to weź łupacze kamieni, bo może... Cios karate wziąłem, bo aż mógł być krytyk. To już na pewno. Przegramy może, tak powiem. Jeden odcinek to jedna walka, rozumiem. <laughs> Będzie trochę dziwnie. Ała, to bolało. A, niezbyt efektywny, yeah. Łupacze kamieni. Niech to pała. Nie, nie powiem trzaśnie. Dobra. Pff, niski kąt. Kto w ogóle bierze Pokemona nosa? Bo jakieś grube górale. Cios karate. I po nim teraz będzie. Pudzian, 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 Pudzian. Pudzian, no Pudzian, nie, Pudzian. O, wygrałeś, Pudzian.
Ja, MMA, to Najman był. Wiecie o tym, że to był Najman. Każdy przecież o tym wie, że to Najman. Dobra. Kolejny. Yeah! 14 level. Zyskuję 14 poziom doświadczenia. Ja już myślałem, że będzie 15. Ups, chyba się przeliczyłem. Jej! Ale muszę sprawdzić, czy pokebole mi starczą. No, jademy. A gdzie ja w ogóle miałem jechać? To ja nie wiem, ale... Nie, no znowu ona, jak ja jej nienawidzę. To jest przecież Down, ona jest chora na Downa, wy tego nie rozumiecie, ja jej nie lubię. Ale chociaż mi pomaga. Jak sobie radzię z Pokédexem? No dobrze. Ja jestem gdzieś pomiędzy super a uch, beznadziejnie. No, czyli super, a beznadziejnie to jak mam rozumieć doskonale. Już się boję, w co będziemy się bawić, ale ze względu na to, że jak ostatnio chodziłem w lewo i było mi źle, to idę w prawo. Yeah! A po tamtym, po lewej to chyba było z tego co pamiętam wyszukiwacz ukrytych rzeczy, czy jakoś tak. Jestem pod wrażeniem, grajek. Wiesz, co jest ważne. A co ja tutaj tak mam? Ach, Hanta nie żyje. Grajek otrzymuje wyszukiwacz walk. Wyszukiwacz walk umiejscawia się w kieszeni z przedmiotami kluczowymi. Używając wyszukiwacza walk, znaleźć możesz trenerów, którzy mają ochotę na mały rewanżyk. Och, grajek, masz pewnie też pokecz. No jasne. Weź więc też to. Zasługujesz na nagrodę za swoją ciężką pracę, grajek. Grajek otrzymuje aplikację Pokecz. Różdżkarstwo. Z tego co pamiętam, to różdżkarstwo było w tym. W Rangers. Zaraz wam pokażę. Za dwóch. Zrobię malusieńką przerwę.
Chodziło mi o tą wersję, ale nie wiem, czy widzicie. No kurde, kamerka wyłączona, lol. <laughs> No pięknie. Ale pewnie nie widzicie, ale jeśli widzicie, to chodzi mi o Pokemon Ranger. I to jest na Nintendo. I ja nie wiem, czy właśnie nie zrobić serii z kamerki, więc może to tam pójdzie. Odkrywa niewidzialne przedmioty i właśnie o to mi chodziło, bo to było w lewej. No kurde! Jak nie Facebook, to komórka. Jak nie komórka, to Facebook. Chwileczkę. Dobra, jestem i naprawdę ktoś mądrego esa mi przysłał, więc się cieszę. <laughs> Zaraz pewnie odpiszę, to się boję. Przed nogami znajduje się niewidoczny przedmiot. Wiem, pójdę do jaskini, może coś poszukam. No, spoko. No, spoko. No wiem. Albo nie, bo znowu coś będzie nie tak. Wolę nie, tak powiem. To coś powiedział. Aha. Wiadomo. Dobra, wiecie. Dobra, po tej walce zakończymy ten odcinek. Chirling. Z tego co pamiętam, to ja z nim walczyłem. Tylko nie... To już tak dawno było. Chyba jeszcze ferie. Z miesiąc temu. Dobra. Walcz, weź machową pięść. O ty! Tak się bawisz? Dobra. Ten ruch i koniec odcinka, bo nie wiem, czy mi się zmieści. Szybko, szybko. No znowu, no! Jak nie Facebook, to komórka! Dobra, żegnam was, ja jestem Grajek i zatem zapraszam do komentowania, subskrybowania i oczywiście lajkowania. Narka.